Wiesz co, no nie ma tu w naszym dziedzictwu. Idę zobaczyć, co tam są.
No idź ta, idź ta.
Ola Boga, jak leje, dzieciŏki, do chałupy! Pobawicie się tu w izbie.
Koło młyńskie, za cztery ryńskie, koło nam się połamało, cztery ryńskie kosztowało, a my wszyscy bez. Jeszcze raz. Koło młyńskie, za cztery ryńskie, koło nam się połamało, cztery ryńskie kosztowało, a my wszyscy bez. Chodź no, pobawimy się w pana Sika. Jedzie kareta, dzwonek dzwoni, zgadnij, panie, ile koni. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Panie sik, panie sik, pożycz mi sita, tylko nim osieje do szarego żyta. A mój tata wielki majster, ja se już nie taki, bo mój tata robi sita, ja robię czesaki. Gabryś, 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 Gabryś. Gabrysik, Gabrysik, pożycz mi sita, tylko nim osieje do szarego żyta. A mój tata wielki majster, ja se już nie taki, bo mój tata robi sita, ja robię czesaki. Wojtek, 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 Wojtek. Panie sik, panie sik, pożycz mi sita, tylko nim osieje do szarego żyta. A mój tata wielki majster, ja se już nie taki, bo mój tata robi sita, ja robię czesaki. Róża, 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 róża.
Aj, znudziła mi się ta zabawa, chodź tam pobawimy się w jawor. Ene, dueli, ke, pake, torba, borba, usme, smake, Deus, Deus, Cosma, Deus i morele was. Ene, dueli, ke, pake, torba, borba, usme, smake, Deus, Deus, Cosma, Deus i morele was. Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Dzieci, chodź tak bawimy się w ptaszka na kole. Siedzi baba na cmentarzu, trzyma nogi w kałamarzu. Przyszedł duch, babę brzuch, baba fik, a duch drzwi. Siedzi ptaszek na kole, na kole i wygląda na pole, na pole. Jak se ptaszek zanuci, zanuci, krakowiak się obróci, obróci, hej! Siedzi ptaszek na drzewie, na drzewie, a młodeczko kolebie, kolebie. Jak se ptaszek podskoczy, podskoczy, krakowiak się zatoczy, zatoczy, hej! Siedzi ptaszek na wieży, na wieży, skrzydełkami uderzy, uderzy, jak uderzy kolano, kolano, aż krakowiak się klepnął, się klepnął, hej! Pecie, pecie, gdzie jedziecie? Do Krakowa kupi konia, bo w Krakowie piękno
Nie ma teraz przejścia.
Nie ma, to pan nagrywa. Chwileczkę, proszę zaczekać. Podejdą, ale nie mogą.
Kosił ojciec siano, kosił ojciec, kosił wiatr, kosiliśmy obydwa. Kosił ojciec, kosił wiatr, kosiliśmy obydwa. Suszył ojciec siano, suszył ojciec, suszył ja, suszyliśmy obydwa, Ojciec suszył, ja suszyliśmy obydwa. A w środę rano grabił ojciec siano, grabił ojciec, grabił ja, grabiliśmy obydwa. Grabił ojciec, grabił ja, grabiliśmy obydwa. A w czwartek rano zbierał ojciec siano, zbierał ojciec, zbierał ja, zbieraliśmy obydwa. Zbierał ojciec, zbierał ja, zbieraliśmy obydwa. A w piątek rano zwoził ojciec siano, zwoził ojciec, zwoził ja, zwoziliśmy obydwa. Zwoził ojciec, zwoził ja, zwoziliśmy obydwa. Sprzedał ojciec siano, sprzedał ojciec, sprzedał ja, sprzedaliśmy obydwa. Sprzedał ojciec, sprzedał ja, sprzedaliśmy obydwa. A w niedzielę rano już nie było siana, płakał ojciec, płakał ja, płakaliśmy obydwa. Płakał ojciec, płakał ja, płakaliśmy obydwa. A ja wam coś zaśpiewam. Chętnie posłuchamy.
A la la gąseczki, a la la na wodę, wyjadłyście rybki, wypijcie i wodę.
Wyjadłyście rybki, wypijcie i wodę.
Wyjadłyście rybki, co na skraju były, wypijcie i wodę, coście ją zmąciły.
Wypijcie i wodę, coście ją zmąciły.
Z wysokiej góreczki leciały gąseczki, zbieraj, Hanuś, piórka, będą poduszeczki.
Zbieraj, Hanuś, piórka, będą poduszeczki.
Nie będę zbierała, bo mi mama dała cztery poduszeczki, piątą obiecała.
Cztery poduszeczki, piątą obiecała. Ale ładnie zaśpiewałaś. Naucz nas!
Chodźta, dzieci, na wieczerzę. Dam wam po kromeczce chleba, bo na pewno żeście głodne.
Kierownik grupy, zapraszam po dyplom. W tej kategorii, w kategorii gry i zabawy, jury przyznało dwa równorzędne pierwsze miejsca. Dla Przedszkola Samorządowego nr 7 w Chrzanowie grupa 7. Zapraszamy tu do oraz, ale to za chwilę. Gratulujemy, chodźcie, stańcie tutaj elegancko na środeczku, odwróćcie się, bo będą zdjęcia. Tak, dyplom tak, proszę pokazywać, co tu jest. Ostrożnie proszę to dźwigać. Prosimy o brawa, prosimy o uśmiech. Gratulujemy Wam.
Wojtek, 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 Wojtek. Panie świta, oczy świta, tylko nim odjedzie do szarego życia. A mój tata wielki majster, ja się już nie bo mój tata robi sika, ja lubię czytać. Róża, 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 róża. Ale znudziła mi się ta zabawa, chodź tam pobawimy się w jabłko. Ewentuelite fake, torba, gorba, ósme smake, Deus, Deus, Kosma, Deus i morele was. Ewentuelite fake, torba, gorba, ósme smake, Deus, Deus, Kosma, Deus i morele was. Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Dzieci, chodź tak bawimy się w ptaszka na kole. Siedzi baba na cmentarzu, trzyma nogi w kałamarzu. Przyszedł żuk, babę dziób, baba pik, a but znik. Siedzi ptaszek na kole, na kole i wygląda na pole, na pole. Jak se ptaszek zanuci, zanuci, krakowiak się obróci, obróci, hej! Siedzi ptaszek na drzewie, na drzewie, całą resztą polepie, polepie. Jak się ptaszek podskoczy, podskoczy, krakowiak się zatoczy, zatoczy, hej! Siedzi ptaszek na wieży, na wieży, skrzydełkami uderzy, uderzy, jak uderzy to jedno to jedno, a krakowiak skrzydełko, skrzydełko, hej! Jedziecie, jedziecie, jedziecie do Krakowa,
Nie ma teraz przejścia.
Kosił ojciec siano, kosił ojciec, kosił ja, kosiliśmy obydwa. Kosił ojciec, kosił ja, kosiliśmy obydwa. No a w środę rano suszył ojciec siano, suszył ojciec, suszył ja, suszyliśmy obydwa. Suszył ojciec, suszył ja, suszyliśmy obydwa. A w środę rano grabił ojciec siano, grabił ojciec, grabił ja, grabiliśmy obydwa. Grabił ojciec, grabił ja, grabiliśmy obydwa. A w czwartek rano zbierał ojciec siano, zbierał ojciec, zbierał ja, zbieraliśmy obydwa. Zbierał ojciec, zbierał ja, zbieraliśmy obydwa. A w piątek rano woził ojciec siano, woził ojciec, woził ja, woziliśmy obydwa. Woził ojciec, woził ja, woziliśmy obydwa. Sprzedał ojciec siano, sprzedał ojciec, sprzedał ja, sprzedaliśmy obydwa. Sprzedał ojciec, sprzedał ja, sprzedaliśmy obydwa. Już nie było siana, płakał ojciec, płakał ja, płakaliśmy obydwa. Płakał ojciec, płakał ja, płakaliśmy obydwa. A ja wam coś zaśpiewam. Chętnie posłuchamy.
A la la na wodę, wyjadłyście rybki, wypijcie i wodę.
Wyjadłyście rybki, wypijcie i wodę.
Wyjadłyście rybki, co na skraju były, wypijcie i wodę, coście ją zmąciły.
Wypijcie i wodę, coście ją zmąciły.
Wysokie góreczki, leciały gąseczki, zbieraj Hanuś piórka, będą poduszeczki.
Zbieraj, Hanuś, piórka, będą poduszeczki.
Nie będę zbierała, bo mi mama dała cztery poduszeczki, piątą obiecała.
Cztery poduszeczki, piątą obiecała.
Brawo dla Ja zapraszam do dyplomów.